19 grudnia odwołano prezesa Szpitala Powiatowego w Dzierżoniowie. Jaki był tego powód?
No tak, w dniu wczorajszym Rada Nadzorcza Szpitala podjęła uchwałę o odwołaniu w trybie takim natychmiastowym z dniem wczorajszym prezesa szpitala Dariusza Brzezińskiego. Powodem było to, powód był formalny. No, starosta powiatu dzierżoniowskiego powziął informację, że w Centralnym Rejestrze Ewidencji Podmiotów Prowadzących Działalność Gospodarczą figuruje nazwisko pana Dariusza Brzezińskiego, czyli prezesa szpitala. No i zgodnie z obowiązującym prawem było to powodem, żeby takie odwołanie się dokonało. Po prostu w ustawie jest zapis konkretny, który mówi, że mając taką informację, te czynności, które zostały dokonane, trzeba wykonać.
Kto teraz zarządza Szpitalem Powiatowym w Dzierżoniowie?
Znaczy tutaj nie ma obawy, bo szpital powiatowy, no tak się zdarzyło, że od 1 listopada nastąpiła zmiana organizacyjna, jest zarząd trzyosobowy, więc członkowie zarządu w osobach pani Agnieszki Krasnodębskiej, pana Macieja Smolarza mają pełne kompetencje, plenipotencje ku temu, żeby wszystkie czynności z zarządu pełnić dwuosobowo, więc w tym okresie przejściowym, gdzie nie ma prezesa, te dwie osoby zarządzają szpitalem.
Pacjenci są bezpieczni?
Tak, pacjenci są bezpieczni, tutaj naprawdę nic się, jeżeli chodzi o tej strony organizacyjnej, złego nie dzieje. Oczywiście szpital dysponuje dyrektorem do spraw medycznych, czyli tak ta część medyczna jest zabezpieczona, wszystkie oddziały pracują normalnie, wszystkie kontrakty szpitalne zostały do dnia wczorajszego w zasadzie, czy tam do połowy grudnia podpisane, więc od tej strony organizacyjno-medycznej nie ma żadnej obawy, tylko po prostu jest taki okres przejściowy, kiedy nie ma prezesa.
Czy prezes będzie powołany z nominacji, czy z konkursu?
Nie, no oczywiście z konkursu. Już mamy pismo od Rady Nadzorczej z wnioskiem do zarządu powiatu, czyli do właściciela szpitala, abyśmy się spotkali, ustalili formułę konkursu, ustalimy zasady konkursowe, przygotujemy specyfikację konkursową. Ten konkurs zostanie ogłoszony przez Radę Nadzorczą, bo to jest organ, który ma w kompetencji wybór i powołanie prezesa nowego. Zostanie ogłoszony konkurs na początku stycznia, pewnie 2 stycznia. Okres składania aplikacji zakładam już teraz, że to będzie gdzieś około 2 tygodni, trzeci tydzień to będą kwestie rozmów z kandydatami, tak żebyśmy na koniec stycznia spróbowali powołać nowego prezesa szpitala.
Jakie kompetencje powinien mieć nowy prezes szpitala?
No oczywiście o kompetencje do prowadzenia spółek prawa handlowego, czyli praktycznie no, musi znać prawo, musi znać kodeks prawa handlowego, musi orientować się w przepisach finansowych, w przepisach medycznych oczywiście. Nie musi to być absolutnie lekarz, musi to być menedżer, który poprowadzi instytucję. No, szpital w dzisiejszych czasach, nasz szpital powiatowy jest instytucją oczywiście społeczną, instytucją opieki zdrowotnej dla prowadzenia tej działalności głównej, medycznej. Natomiast organizacyjnie no to jest spółka prawa handlowego, czyli spółka biznesowa, która musi się w tej rzeczywistości ciężkiej odnaleźć, musi umieć pozyskiwać środki, rozliczać te środki, prowadzić swoją działalność transparentnie, przejrzyście, zgodnie z prawem, podnosić usługi medyczne, tak żeby pacjenci po prostu czuli się dobrze, żeby odczuwali, że nie tylko są zmiany w strukturze budowlanej szpitala, że są prowadzone remonty, ale że i obsługa jest na takim poziomie, że będą czuli się bezpieczni.